Wszyscy wiedzą, że trzeba segregować odpady.
A gdzie to wszystko trafia?
Wiecie co? Mam pewien pomysł. Za moimi plecami znajduje się składowisko komunalne Barycz. Segregując śmieci sprawiamy, że na składowisko trafiają tylko te rzeczy, których już nie można ponownie wykorzystać.
W tej chwili znajdujemy się na sortowni odpadów.
Za naszymi plecami znajduje się miejsce, gdzie samochody przywożą śmieci posegregowane w workach. Dziś segregowane są opakowania szklane.
Segregujemy
Papier i tektury.
papier i tekturę.
Butelki P E T z podziałem na kolory.
Tetrapaki z mleka i soku.
Puszki aluminium. W różnych miastach są różne kolory pojemników, a u nas w Krakowie są takie.
Do żółtego pojemnika wrzucamy plastik i metal.
A do niebieskiego papier.
Do zielonego szkło kolorowe, a do białego szkło bezbarwne. Miesięcznie uzyskujemy tutaj tyle makulatury, że można ocalić aż dziewięćset drzew.
To rocznie aż jedenaście tysięcy drzew.
Z butelek, butelek P E T można zrobić polar.
A z
W składowisku śmieci segreguje się metal i szkło, które można ponownie użyć.
Segregujmy śmieci!
Zielony!
Zielony Kraków!